Że się kochać kogoś.
Że kogoś się kocha. Jak mamę albo tatę. Jak ktoś kogoś lubi i kocha. Miłość to tak, że jak ktoś się polubi, to jak na końcu się polubi, to wtedy to już jest miłość.
Miłość to jest coś takiego, co na przykład ktoś chce się z kimś ożenić i ten ktoś się go kocha.
Miłość to jest to, że wszyscy się lubią, kochają i całują się.
Ożenić się. Miłość to można się przytulić. To jest takie coś, że się ożeni. Chyba nie umiem.
Że lubią się i czasami często pomagają sobie.